W tym nagraniu przedstawię najważniejsze zasady stylu APA, o których musicie pamiętać, tworząc wykaz bibliograficzny. Jest to spis stworzony według najnowszej 7. edycji. On powinien zawierać tylko te publikacje, na które powołujecie się w tekście. To znaczy, jeśli nie odnieśliście się w pracy do jakiegoś artykułu, to nie możecie go umieścić w spisie bibliograficznym. Bibliografia musi rozpocząć się na nowej stronie. Nawet jak skończyliście dyskusję i zostanie Wam dużo miejsca, to nie zaczynacie wykazu od razu pod tekstem. Spis wszystkich źródeł musi zacząć się od nowej strony. I bibliografia to jedna z sekcji Waszej pracy, dlatego stosujemy śródtytuł pierwszego stopnia. Więc zgodnie z wytycznymi jest on wyśrodkowany, pogrubiony. W stylu APA w słowie bibliografia tylko pierwsza litera jest napisana dużą literą, ale możecie spotkać się z tym, że niektórzy modyfikują ten styl i używają kapitalików. Kolejny krok to umieszczenie wszystkich pozycji w porządku alfabetycznym według nazwiska pierwszego autora albo organizacji, jeśli nie mamy podanego nazwiska. Nie wolno Wam numerować pozycji. W przypadku, gdy korzystacie z kilku prac tego samego autora, to publikacje powinny być podane według kolejności ich roku wydania, od najstarszych do najnowszych, czyli Nowak 2005, Nowak 2006 i tak dalej. Zachowujecie odstęp pomiędzy wierszami, bo niestety w tekście i w spisie często jest niepotrzebna przestrzeń pomiędzy akapitami. To źle wygląda i jest niezgodne z zasadami. Wystarczy zmienić ustawienia. Zaznaczamy tekst, klikamy prawym przyciskiem i wybieramy ustawienia akapitu. Wówczas zobaczycie takie okienko i pamiętajcie, żeby tutaj przy interlinii wybrać podwójne, natomiast odstępy przed i po powinny być ustalone jako 0. Tekst musi być wyrównany do lewej, a nie wyjustowany. I zauważcie, że w każdej pozycji mamy wcięcie od drugiej linii tekstu. Niestety często studenci robią wcięcie od pierwszej linii, co jest błędem. Wcięcie jest w drugiej i w każdej linii, która dotyczy tej samej pozycji. Nie wolno stosować skróconych nazw czasopism. Zawsze podajemy pełną nazwę. Nazwa czasopisma i numer rocznika czy tomu zapisujemy kursywą. Natomiast numer zeszytu zapisujemy w nawiasie i nie stosujemy kursywy. Zauważcie też, że tutaj nie ma spacji. Spacja jest między inicjałami imion.
Wiele artykułów posiada też identyfikator cyfrowy, który musimy podać. To jest właśnie ten identyfikator. Czasami niektóre artykuły nie mają tego numeru DOI i po prostu nie podajemy go wówczas, albo podajemy adres strony internetowej, na której umieszczona jest publikacja. I w spisie najczęściej będziecie podawać artykuły i książki. Pokażę Wam, jak powinien wyglądać poprawny zapis artykułu. Podajemy nazwiska autorów, wszystkich, chyba że jest ich więcej niż 20. Wówczas wypisujemy nazwiska 20, potem stawiamy wielokropek, czyli 3 kropki i podajemy nazwisko ostatniego autora. We wcześniejszej edycji, tej szóstej, było tak, że podawaliśmy tylko pierwszych 6 nazwisk, potem wielokropek i potem ostatnie nazwisko. Ale w siódmej edycji nastąpiła zmiana. Po każdym nazwisku zauważcie, że stawiamy przecinek, potem po inicjale imienia czy imion kropkę. Pamiętajmy też o spacji. Następnie podajemy w nawiasie datę publikacji. Stawiamy kropkę i podajemy tytuł artykułu. Znowu kropka i tutaj mamy tytuł czasopisma zapisany kursywą. Pełna nazwa czasopisma, nieskrócona wersja. Stawiamy przecinek i dalej kursywą zapisujemy numer tomu lub rocznika. Nie wszystkie artykuły będą miały podany numer zeszytu, czyli wartość, którą podajemy tutaj w nawiasie. Wtedy pomijacie ten numer. Po przecinku podajemy numery stron całego artykułu, a nie tylko tej strony, z której korzystaliście. I na końcu podajemy numer DOI, jeśli artykuł taki posiada. To był wzór, a teraz pokażę Wam, skąd wziąć te informacje. Czytając artykuł, często wszystkie ważne informacje macie na pierwszej stronie. Uważajcie tylko na skrócone nazwy czasopism. Mamy rok publikacji, mamy numer rocznika, w nawiasie numer zeszytu i numery stron. To, co jest błędem, to często kopiujemy i robimy dwukropek. Nie powinniśmy go tutaj stawiać. Jest przecinek w APA. Mamy też DOI podane, który musimy umieścić. Spójrzmy teraz na inny przykład. Tutaj ponownie mamy skróconą nazwę czasopisma. Musimy wyszukać, jak brzmi pełna nazwa. Mamy podany rok, numer rocznika i numer zeszytu, a potem numery stron. I Amerykanie często skracają do ostatnich cyfr, jeśli ta pierwsza jest taka sama jak na początku, ale według APA powinniśmy mieć tutaj napisane 298. No i też mamy numer DOI.
Mamy tytuł artykułu, mamy podanych autorów. Zauważcie tylko, że musimy to przerobić na APA ze względu na to, że inicjał imienia pojawia się przed nazwiskiem. W naszym spisie tak to powinno wyglądać, czyli nazwisko autora, przecinek, inicjał imienia, kropka, przecinek, nazwisko drugiego autora, kropka, spacja pomiędzy inicjałami, data publikacji, tytuł artykułu, kursywą zapisana, nazwa czasopisma, numer tomu, numer zeszytu w nawiasie, numery stron i na końcu tutaj podajmy jeszcze numer DOI. Jeśli ktoś z Was pisze w języku angielskim, to często musimy pomiędzy dwoma autorami, między ich nazwiskami postawić ten symbol and, co znaczy to samo co polskie i, ale w języku polskim użycie etki byłoby niepoprawne. Dlatego jeśli kopiujecie zapis z internetu, to pamiętajcie, żeby to usunąć. I coraz częściej dużo czasopism ułatwia już nam pracę i podaje, jak cytować według danego stylu. Wystarczy, że klikniecie w opcję Cite po prawej stronie i wyświetli Wam się zapis w APA, który musicie skopiować, pamiętając o tym, żeby był odstęp od drugiej linii i żeby tytuł czasopisma i numer tomu był zapisany kursywą. Tutaj jeszcze raz dla ułatwienia macie podany wzór zapisu artykułu zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim. Pamiętajcie tylko o tym, żeby tutaj była spacja pomiędzy inicjałami, przecinek po nazwisku, kropka po inicjałach, bo często o tym studenci zapominają. Tak samo jak o tym, że tutaj nie ma żadnej spacji pomiędzy numerem rocznika a numerem zeszytu. Teraz czas na książki. Tak wygląda zapis w APA książki, z której korzystaliśmy. Czyli podajemy nazwiska autorów, rok publikacji, tytuł książki i nazwę wydawnictwa. W tej wcześniejszej edycji, szóstej, było tak, że podawaliśmy też miejsce, czyli było napisane Warszawa, Gdańsk i tak dalej. Teraz podajemy tylko nazwę wydawnictwa. Nic więcej nie trzeba. To jest wzór w języku angielskim. Przykład. Jeśli książka jest napisana pod redakcją, no to umieszczamy tę informację tutaj przed rokiem publikacji i potem na końcu wydawnictwo. Nawet jak korzystaliście z jednego rozdziału, ale autor jest ten sam rozdziału, co autor książki, no to podajecie to w taki sposób. Troszeczkę to bardziej skomplikowanie wygląda, jeśli mamy rozdział w pracy zbiorowej.
Podajemy autorów rozdziału na samym początku, potem podajemy datę publikacji, tytuł rozdziału i w języku angielskim mamy informację o tym gdzie, ale zobaczcie, że tutaj nie ma żadnych znaków interpunkcyjnych, natomiast w języku polskim piszemy w, potem stawiamy dwukropek. I zwróćcie uwagę na to, że jak podajemy autorów tej książki, podręcznika, to zaczynamy od inicjałów imienia, więc jest przestawiony szyk, nie ma tak samo jak tutaj na samym początku. Podajemy ich nazwiska. Jeśli książka była pod redakcją, to podajemy tę informację tutaj w nawiasie. Jest różnica, bo tutaj jest dużą literą napisane, tutaj małą w języku polskim. Przecinek, tytuł książki napisany kursywą, a w nawiasie podajemy numery stron. W języku angielskim dwa razy P, po polsku S. I na samym końcu wydawnictwo. I tak wygląda przykład. A tutaj mamy akurat trzy inicjały. Pamiętajcie, że są przerwy pomiędzy inicjałami, data publikacji, nazwa rozdziału, w jakim podręczniku, w jakiej książce jest ten rozdział, inicjały imion tych autorów są podane na początku, potem jest nazwisko, informacja o tym, że książka jest pod ich redakcją, tytuł książki napisany kursywą i strony, z których pochodzi ten rozdział i na końcu nazwa wydawnictwa. Podobnie w języku polskim, z tym, że tutaj jest ta różnica w dwukropek. Reszta wygląda bardzo podobnie. Znowu tytuł jest zapisany kursywą. Jeśli ktoś pisze w języku angielskim, to tak mniej więcej wygląda spis bibliograficzny, z tym, że jest to jeszcze szósta edycja, bo jest podane miejsce. Teraz podajemy tylko nazwę wydawnictwa. I na końcu najważniejsze zasady, powtórzenie dla utrwalenia. Pamiętajcie o tym, że bibliografia musi rozpocząć się na nowej stronie. Umieszczamy tylko te publikacje, na które powołaliśmy się w tekście. Musimy uszeregować alfabetycznie nasz spis według nazwisk autorów. Nie numerujemy pozycji. Jeśli mamy tego samego autora, to podajemy wtedy publikację według kolejności ich roku wydania, od najstarszych do najnowszych. Pamiętajmy też o numerze DOI, należy go podać na końcu zapisu bibliograficznego, albo podajmy stronę internetową. Z tym, że w APA 6 było jeszcze tak, że pisaliśmy pobrano z, w tej najnowszej edycji już nie piszemy pobrano z, po prostu wklejamy link.
Pamiętajcie też o tym, żeby podawać pełną nazwę czasopisma. Pamiętajcie o podwójnym odstępie pomiędzy wierszami, wyrównaniu tekstu do lewej i o tym, że jeśli mamy autora, który opublikował kilka artykułów w tym samym roku, czyli na przykład Nowak 2006 i Nowak 2006, to wówczas, żeby odróżnić te publikacje, musimy postawić literę zaraz przy roku publikacji, czyli Nowak 2006a, Nowak 2006b. To są bardzo ważne zasady, bo jeśli wysyłacie artykuł do publikacji, to czasopismo Wam go zwróci, jeśli nie będziecie przestrzegać stylu, który czasopismo używa, czyli na przykład dla psychologii to jest APA. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i gdyby były jakieś pytania, to proszę o nie w komentarzach.